Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Elżbieta Szymańska i prowadzę akcję Książka bez granic. W ramach tej akcji wszyscy chętni mogą przekazać książki ze swoich księgozbiorów lub podarować zupełnie nowe książki Polakom mieszkającym za granicą, głównie na wschodzie. Również w ramach tej akcji co tydzień czytam fragment jednej z wybranej przeze mnie książki. Każdy może ją otrzymać, każdy może ją wygrać. Wystarczy jedynie pod postem napisać komentarz, dlaczego fragment się spodobał i dlaczego ktoś chciałby tę książkę otrzymać. Dzisiaj również wybrałam dla Was, według mnie, bardzo interesującą książkę. Natomiast, żeby tutaj wprowadzić małą zmianę, nie podam autora i nie podam tytułu tej książki. Mogę jedynie powiedzieć, że autor jest dosyć znany, nawet bym powiedziała, że bardzo znany. Książka w całości jest melancholijna, dla mnie smutnawa, ale mimo to wszystko bardzo wciągająca, bardzo refleksyjna. A o autorze mogę tylko powiedzieć, że jedni kochają, inni nienawidzą. Czytam fragment, zapraszam do komentowania i do wygrywania książki. Yukiko spojrzała na mnie ponad stołem. Wróciłem do jedzenia, czułem jednak w środku, że cały się trzęsę. Czy to irytacja, czy gniew? Nie wiedziałem. Cokolwiek to było, nie mogłem tego opanować. Przepraszam, nie powinnam się wtrącać w nie swoje sprawy, powiedziała cicho Yukiko po dłuższym milczeniu. W porządku, nikt cię nie wini, nikogo nie winię. Od razu do nich zadzwonię i wydam polecenie, żeby sprzedali wszystkie akcje co do jednej. Tylko już się na mnie nie gniewaj. Nie gniewam się. Jadłem dalej w milczeniu. Może chciałbyś mi coś wyznać? Spytała Yukiko, patrząc prosto w oczy. Powiedz mi, jeśli coś cię męczy. Nawet jeśli trudno ci o tym rozmawiać. Czy mogę coś dla ciebie zrobić? Jestem zwykłym człowiekiem i wiem, że na niczym się nie znam, łącznie z prowadzeniem firmy, ale nie mogę znieść tego, że jesteś nieszczęśliwy. Nie chcę widzieć bólu na twojej twarzy. Czego tak nienawidzisz w swoim życiu? Wyrzuć to z siebie. Pokręciłem głową. Na nic nie narzekam. Lubię swoją pracę i kocham cię. Chodzi mi tylko o to, że czasami nie potrafię się zgodzić z postępowaniem twojego ojca. Nie zrozum mnie źle. Lubię go. Wiem, że próbuje nam pomóc i doceniam to. Nie gniewam się. Tylko że ja już nie mogę zrozumieć, kim jestem. Nie potrafię odróżnić zła od dobra. Jestem zdezorientowany. Ale nie gniewam się.
Wyglądasz na rozgniewanego. Westchnąłem. I ciągle wzdychasz, dodała. W każdym razie na pewno coś cię męczy. Myślami jesteś milion kilometrów stąd. Sam nie wiem. Yukiko nie spuszczała ze mnie wzroku. Coś cię gnębi, powiedziała. Nie mam pojęcia, co to takiego. Żałuję, że nie mogę ci pomóc. Poczułem gwałtowne pragnienie, by wszystko jej wyznać. Jaką ulgę by mi to przyniosło. Nie musiałbym już się dłużej kryć, nie musiałbym udawać czy kłamać. Yukiko, kocham inną kobietę. Po prostu nie mogę o niej zapomnieć. Powstrzymywałem się, próbowałem uchronić nasz świat przed rozpadem, ale nie mogę już tak dłużej. Następnym razem, kiedy się pojawi, nie będę zważał na nic i pójdę z nią do łóżka. Myślę o niej, kiedy się z tobą kocham, Yukiko. Jednak nie wydobyłem z siebie ani słowa. To wyznanie niczemu by nie służyło. Tylko by nas unieszczęśliwiło. Jeśli ten fragment się spodobał, zapraszam do komentowania i wygrywania książki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego zobaczenia razu.